Jeśli wydaje wam się, że w Minecrafcie jest tylko sześć rodzajów mieczy, to grubo się mylicie, bo dzisiaj będzie ich ponad sześćdziesiąt! I będziemy mogli skraftować je dosłownie z czego tylko chcemy! Więc już teraz zostawcie łapkę w górę i suba! I oglądajcie ten film do końca, by poznać je wszystkie! Wow, siema! Nie marzyliście może kiedyś o tym, żeby skraftować sobie miecz z łańcucha? Dobra, wiem, wiem, ja też nie! Ale jako, że dzisiaj mogę skraftować miecz dosłownie czego tylko chcę, to nikt mnie przed tym nie powstrzyma! Oto miecz z łańcucha, który chowa do więzienia każdego, kogo tylko trafię! A tak przynajmniej zrozumiałem z tego, co było tam napisane! Ale sprawdźmy go w boju, let's go! O kurde bele! To coś jest niesamowite! To naprawdę chowa wszystko do więzienia! Może nie jest on najlepszym mieczem, bo zadaje tylko cztery obrażenia, ale nie to jest w nim najważniejsze! I dokładnie takie magiczne funkcje będzie miało każde narzędzie, które skraftujemy! A co jak co, ale jest ich całkiem sporo! Kilka z nich testowaliśmy już rok temu w odcinku, który robiłem z podobnego moda. Ale panie, tyle się zmieniło od tego czasu, że musimy sprawdzić resztę! Oczywiście nie będę mógł ominąć takich klasyków jak miecz T N T! One są zbyt piękne, żeby je ignorować! Ale zanim to, zrobimy sobie miecz z nacieku! Albo raczej Dripstone'a, to brzmi poważniej! Naciek brzmi, jakby to miał być jakiś słaby miecz! O, to wygląda potężnie! W sumie dziwne, że nie ma czegoś takiego w normalnym Minecrafcie. Dobra, nieważne! Dawaj, pokaż swoje siły! Tak się składa, że zaraz obok mam wielkie centrum testów, na którym mogę sprawdzić, czy naprawdę miecz Dripstone'a będzie działał jak powinien! Dawaj, rzucaj Dripstone'a, stary! Okej, rzuca, rzuca, ale to nie działa! Moby są na niego zbyt szybkie! Dajcie ich więcej, będę tylko żałował. O nie, o nie! I po co mi to było? Ehem, co? Miecz z Dripstone'a to zdecydowanie jest broń, którą można pokonać wielką chmarę mobów! A już szczególnie szkieletów i creeperów! Niby zrzuca jakieś pomocy, ale to nie jest to, czego potrzebuję! Ten Dripstone prędzej mnie zabije niż te moby! Potrzebujemy czegoś lepszego! Jeśli moglibyście wybrać jeden blok, dzięki któremu zniszczycie totalnie wszystko, to co by to mogło być? Dobra, wiadomo, że jajka, skończmy tą wojnę raz na zawsze! Jeśli coś ma być najmocniejszym mieczem w historii Minecrafta, to będzie to właśnie on! Jestem gotowy! Przed wami jajeczny miecz! To niezłe jaja, co nie? <laughs> Haha! Nie, nieważne. Może lepiej skończę z moimi bumerskimi żarcikami. Zajmijmy się wojną na poważnie! O kurde, bele, nie przewidziałem regeneracji! Po co ja tu przychodziłem bez serduszek? Dobra, nie wiem, ale wiem tyle, że moje jajka mi pomogą! Dawaj, let's go! Okej, strzela, widzicie to? Ten miecz nie tylko bije, ale też strzela jajkami! Tego potrzebowałem, lecimy z tym koksem, mamy to! Wiedziałem, że to będzie odpowiedni miecz na odpowiednim miejscu! Co innego mogło mi pomóc zabić tą chmarę potworów? Dobra, ale teraz jest problem! Mam tylko jedno serduszko! I nie mam zamiaru rozwiązywać go w normalny sposób, bo jako że to jest odcinek z mieczy, to sprawy sercowe także rozwiążemy mieczem! A dokładniej melonowym mieczem! Umówmy się, okej? Jeśli miecz jest z melona, powinno dać się go albo zjeść, okej, nie da się go zjeść, albo w najgorszym wypadku powinien chociaż najeść! Dawaj jeść, gościu, dawaj jeść! Siema, stary, mogę się najeść? O kurde, bele, co to było? Chwilę, chwilę, co? E, Nie wiem, ale podobało mi się jeszcze raz! Siema, zombiaczku, witam bardzo serdecznie. Nie zdążyłem nawet go walnąć, nieważne. O, ale mówiłem, że się uda, co nie? Przynajmniej mam pełne H P! Dobra, ale nadal nie rozumiem, co on robi. Siemaneczko, witam pana bardzo serdecznie. Dlaczego nad twoją głową wybucha melon? Czy ten miecz przywołuje wybuchające arbuzy? Nie rozumiem, ale szanuję. Wybuchające arbuzy zawsze na propsie. Kiedy melon wybucha nad ich głową, zadaje obrażenia pobliskim mobom. Ty, to jest jeszcze bardziej pięćset I Q niż myślałem. A więc jeśli całkiem przypadkiem tych creeperów będzie trochę więcej. Dobra, dawajcie jeszcze więcej, let's go! To tym jednym mieczem powinienem poradzić sobie ze wszystkimi, albo też nie! Melon to może jednak nie jest najwybitniejsza broń, jeśli chodzi o walkę z wielkimi ogórkami. Ta, nie było tematu. Jeszcze do nich wrócimy, ale zanim to zaopatrzę się w coś mocniejszego. Jak to się mówi, dłuższe życie każdej pralki to kalgon! Dlatego myślę, że doskonałym rozwiązaniem będzie ten oto zawodnik. Czy ja właśnie zrobiłem mieczyk z doniczki? Prawdopodobnie tak. Dobra, ale nie mogę polegać tylko na nim, okej? Potrzebuję czegoś jeszcze. I niech to będzie miecz z ametystu. Oj tak, on wygląda mocarnie. W sumie dziwne, że nadal nie ma go w Minecrafcie. Ale od tego są inne serie na moim kanale, bo w tej tak się składa, że istnieje. Mało tego, pewnie ma jakieś magiczne właściwości. Chociaż bardziej interesuje mnie, co robi ten mieczor. Ta, mieczor, a może od razu Mieczysław. Lecimy z tym koksem, let's go! O dobra, to jest totalnie dobre, patrzcie na to! Ametystowy miecz spawnuje pod mobem kryształy, które powoli wbijają się w niego pod spodem, a na końcu wybuchają! Najbardziej family friendly broń, jaką widziałem w życiu. Powoli wbija się w ofiarę od dołu, po czym wybucha. YouTube mi zaraz usunie ten film. Mogę to opisać jakoś bardziej family friendly? Kolorowy, różowy kryształek wychodzi z ziemi i robi bum bum! Dziękuję bardzo, od razu lepiej. To jest poważna broń, jaką szanuję. I co jak co, ale wydaje mi się, że póki co jest to totalnie najlepszy miecz na tym filmie. Bo nie dość, że jest silny, to jego właściwości są totalnie epickie. Jaram się, trzeba o nim pamiętać do ostatecznego bossa. Ale zanim to, przed nami jeszcze kolejny zawodnik. Nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Już wystarczy to, że nagrywam Minecrafta na YouTubie. A teraz jeszcze będę sprawdzał wielką mieczodoniczkę. Wow! Co to jest? O ja cię moje gacie, to jest epickie! Nie ma opcji, że to jest prawdziwe! Jak łańcuchowy miecz chował moby do więzienia, tak ten chowa do wielkiej doniczki! I to jest piękne! Ta świnia chyba nie była na to gotowa! Teraz mogę ją wziąć tym pięknym ametystem i już po niej! A co się stanie, jeśli użyję jednocześnie tego i tego? Stworzę więzienie dla doniczki! Albo też nie, nic nie stworzę! Racja, to byłoby zbyt piękne, rozumiem! Tak czy siak mam dwóch nowych faworytów na tytuł najlepszego miecza wszechczasów! Chciałbym jeszcze przetestować miecz z jakiegoś nowego itemu! Co prawda miecz z jeden dziewiętnaście jeszcze nie ma, ale co powiecie na miecz z mchu? Dobra, to musi być dziwne! Nie wierzę, aby ktokolwiek na świecie wpadł na to, żeby zrobić miecz z mchu! Ale on istnieje! I oto właśnie on! Na co komu takie połączenie? To brzmi totalnie jak najbardziej niepotrzebna rzecz ever! Pokaż to dalej, jak to działa! Co może robić ciekawego? Nic nie może robić ciekawego, wow! Może stawiać dywany! Dobra, na to nie wpadłem! Ale na co komu miecz stawiający dywany? To jest najbardziej użyteczna funkcja świata! Super, bo nie dość, że zadaje małe obrażenia, to jeszcze stawia dywany na ziemi! A darmowe dywany zawsze na Propsie! Dokładnie tego potrzebowałem w Minecrafcie! Dobra, mamy więc konkurenta na najbardziej bezużyteczny miecz świata. Znaczy nie no, halo! Jaki bezużyteczny, no! W końcu stawia dywany z mchu! A później z tych dywanów można na przykład zrobić wielką literkę T na ziemi! Łoho, uwielbiam literki T! Jak mowa już o bardzo użytecznych rzeczach, to pomyślcie, jak wyglądałby mieczyk z patyków! Co chwilę! On serio istnieje! Eee, dzień dobry! Moje życie jest już spełnione! Naprawdę zrobiłem mieczyk z patyków! To jeśli takie rzeczy są możliwe, to czemu miałbym nie zrobić na przykład miecza z Glowberries? Nie wiem czemu, ale mam jakieś dziwne wrażenie, że będzie on świecił! Zacznijmy od tego, że wygląda trochę jak podrasowany złoty mieczor, ale powoduje, że moby będą świecić w ciemności! Przekonało mnie to, dajcie mi noc! Dziękuję idealnie! Ale co znaczy, że będą świecić w ciemności? Dobry świnio, chciałabyś świecić? Nie wiem, że może ci to wydawać dziwne, ale to jest prawdziwe pytanie, serio! Ała, ała, dobra, nie całujmy się, spokojnie! Ja cię tylko zapytałem, czy chciałabyś świecić, no! To nie była żadna propozycja małżeństwa! Dawaj, świeć! Ło, lol, to tylko takie świecenie żal kropka pe el! Ja myślałem, że one naprawdę będą świecić jak pochodnia, a tu nie, tylko taka podróba! Muszę przyznać, że porządnie się zawiodłem. To już lepszy jest miecz z patyków! Zadaje on szaleńcze obrażenia w postaci jednego serduszka! I nawet kurczaka nie ma na hita! To już chyba wolę z łapki bić. Albo mam jeszcze lepszy pomysł! Wolę bić z mieczo ryby! Terapeuta, żelazny z wielkim mieczodorszem nie może istnieć! Tymczasem żelazny z wielkim mieczodorszem! <laughs> Hehe, siema! Chyba nie powinienem robić memów. Dobra, ale to jest poważna sprawa, okej? To jest wielki mieczodorsz, który według tego, co jest tutaj napisane, potrafi zatruć ofiary! Lepszej okazji nie będzie, lecimy z tym koksem! Dawaj, gościu, zatruj te creepery! Już po was mam wielkiego mieczodorsza! Ej, dobra, to działa, to naprawdę działa! Zatrułem creepery! Ale nawet wtedy nie to je zabiło, tylko moja niezdarność i wybuch! Cóż, najwidoczniej wielki dorszo miecz nie jest dla mnie! Ej, czajcie, jakbyśmy zabili jakiegoś dorsza dorszo mieczem? To byłaby incepcja, robimy to! To tak jakbym zabił wielką chodzącą taśmę do zębów inną taśmą do zębów! Jaką taśmą do zębów? Co to w ogóle znaczy? Nie mam pojęcia, ale zrobiłem to! Zabiłem dorsza dorszem! Jestem z siebie dumny, jestem spełniony! A teraz czas przekonać się, co to znaczy taśma do zębów! O lol, to istnieje! Co niby robi taśma do zębów? Lekko woskowana taśma do zębów ułatwia wprowadzanie w przestrzeń międzyzębową, a jej szeroka powierzchnia umożliwia dokładne czyszczenie. Co? Kojarzę nitki do zębów, ale taśmę do zębów? Ała! Czy mogę w takim razie powiedzieć, że właśnie zabiła mnie taśma do zębów? Bo jakbym jej nie szukał w Google, to bym nie umarł. I po co mi to było? Dobra, czas najwyższy na poważnie zająć się mieczami! Przed wami miecz z tufu, z kowadła, z pajęczyny i z T N T! Z tufu, dlatego, że jest to nowy blok i jeszcze go nie testowałem! Kowadła, dlatego, że brzmi totalnie epicko! Zresztą tak samo jak pajęczyna i T N T! Każdy z tych czterech mieczy ma w sobie to coś! A moje zadanie z nimi jest jedno! Pokonać ich wszystkich! Dobra, dobra, po kolei co one robią? Z tego, co tu jest napisane, tuf jest dobrym mieczem i ma dużą wytrzymałość, ale jednocześnie nie robi niczego specjalnego! A więc panu mieczowi z tufu podziękujemy, do widzenia! Lepiej zajmijmy się mieczem z kowadła, o kurde bele! Tak, to jest to, czego potrzebuję! Miecz z kowadeł zrzuca kowadła na ziemię! To brzmi jak broń idealna, let's go! Bo kowadła totalnie zadają pełno obrażeń, widzieliście to? Sześć creeperów na jednego hita z kowadeł, let's go! Jednak jeśli chcielibyśmy je trochę spowolnić, to co powiecie na kilof z pajęczyny? Nie wiem, jak dokładnie ma je spowalniać, ale Okej! Tworzy wokół nich jakąś taką dziwną barierę. Totalnie jakby je na chwilę zmrażało. Podoba mi się to totalnie. Ale i tak chyba nic nie będzie w stanie pobić miecza z T N T! O tak, to jest piękne! Mogę pokonać Creepera jego własną bronią i wysadzić go w powietrze! Let's go! Ten został ostatni, lecimy z tematem! I uwaga, mamy to! Pokonałem je wszystkie ich własną bronią! I w sumie też kowadłami, tuwem, pajęczyną, no wszystkim! Te miecze były totalnie odjechane! Jeśli chcielibyście zobaczyć też kilofy z każdego bloku, dajcie znać w komentarzu! A my widzimy się już jutro o dziewiątej zero zero. Ta. Czy zabił mnie właśnie swój własny miecz? Prawdopodobnie tak. Ach, dobranoc! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to ostatni film z epickimi mieczami, także jeśli go jeszcze nie widziałeś, to wbijaj koniecznie! A ja lecę spać, dobranoc!